To była prawdziwa lekcja patriotyzmu. drugiego maja dzieci z przedszkola Leśne Skrzaty w Czajkowie wspólnie z członkami Gminnej Orkiestry Dętej w Czajkowie wystąpiły w wyjątkowym koncercie pod biało-czerwoną batutą. Były recytacje, taniec i wspólny śpiew. Wszystko po to, aby przypomnieć publiczności historię symboli narodowych, a także zabrać ich w podróż po najciekawszych zakątkach Polski. Wydarzenie to zorganizowane zostało w ramach projektu Polak mały, lecz świadomy.
To prawdziwa uczta dla miłośników muzyki, tańca i aktorstwa. Przedszkolaki wraz z panią Martyną Budą, która jest koordynatorem przedszkolnym naszego projektu, przygotowali, przygotowali kilka tańców narodowych, recytacje, ale również piosenki. Orkiestra, która jest współorganizatorem tego koncertu, ma dla nas prawdziwą ucztę muzyczną. To były szalone dwa tygodnie, ponieważ dofinansowanie dostaliśmy dopiero w poniedziałek, więc mieliśmy tak naprawdę trzy cztery dni na zorganizowanie, przygotowanie strojów, na przygotowanie całej tej oprawy. Gdyby, gdyby nie dofinansowanie, byłoby to troszeczkę skromniejsze, jednakże dzieci, dzieci naprawdę wykonały kawał znakomitej roboty. Myślę, że, myślę, że świetnie się też przy tym bawiły.
Pod ogromnym wrażeniem talentu młodych artystów był między innymi wójt Henryk Plichta.
No jesteśmy pod wielkim wrażeniem pracowitości pań, które tutaj z nami są w przedszkolu, ale i takich talentów malutkich dzieci, które tutaj uczęszczają. Rzeczywiście wygląda na to, że chociaż było mało czasu, profesjonalnie są przygotowani do dzisiejszego święta. Tak sobie oglądam to i myślę, że dla tych malutkich dzieci, które dzisiaj tutaj występują, to będzie takie oczywiste. My musimy trochę się uczyć tego, żeby tak dużą uwagę zwracać na nasze symbole narodowe. Dla nich mam nadzieję, że to będzie już coś, coś oczywistego i jak oni będą trochę starsi, to na żadnym z domów gminy Czajków nie zabraknie biało-czerwonej.
Występy przedszkolaków przeplatane były wierszami i utworami patriotycznymi w wykonaniu Gminnej Orkiestry Dętej działającej przy O S P w Czajkowie.